Sharon Stone okrzyknięta została światową gwiazdą filmową i symbolem seksu za kreację Femme Fatale, Catherine Tramell, w dreszczowcu Nagi Instynkt z 1992. Z tę rolę była po raz pierwszy nominowana do Złotego Globu dla najlepszej aktorki w filmie dramatycznym. Gwiazda zachwyca swoimi rolami, co roku przyciąga do kin miliony widzów. Była wielokrotnie nominowana do prestiżowych nagród filmowych. Nikt by się nie spodziewał, że tak pięknie potoczy się kariera Sharon, która debiutowała niewielką, drugoplanową rolą u Woody'ego Allena. Sharon Stone zdaje sobie sprawę, jak ważne są media społecznościowe. Aktorka bardzo aktywnie prowadzi swój profil na Instagramie, gdzie dzieli się z fanami migawkami z życia. Galeria artystki powiększa się niemal codziennie o kilka nowych zdjęć. Sharon Stone nad basenem. Kilka dni temu aktorka opublikowała zdjęcia z błogiego wypoczynku nad basenem. Artystka pokazała się w samym bikini. Gwiazda dla wielu uchodziła za symbol seksapilu lat 90., po świetnej roli w Nagim Instynkcie, a także doskonałym wcieleniu w kasynie Martina Scorsese widownia oszalała na jej punkcie. Fani wyrazili swój podziw dla wyglądu celebrytki, pisząc wiele pozytywnych komentarzy pod zdjęciami, które opublikowała. Sharon Stone ma 62 lata. Wygląda olśniewająco, prawda? Czy patrząc na jej zdjęcia, powiedzielibyście, że ma już tyle lat? Następny